Dzisiaj obalamy mity razem z Adixem, a ty, Adixu, wiesz, co musisz zrobić?
Witam, witam.
Musisz zrobić pierwszego mita. Wiesz, jaki jest pierwszy mit?
Skradanie się.
Nie, musisz zostawić łapkę i subskrypcję. Dobra, jak już zrobiliście pierwszego mita wszyscy, napiszcie w komentarzu mity, po prostu słowo mity, zobaczymy, kto pisze takie słowa, w ogóle kto to umie napisać.
O, czekaj, wziąłem telefon.
A teraz lecimy z pierwszym mitem Adixu. Pierwszy mit to jest taki, że ludzie mówią, że auto, które wygląda na bardziej sportowe, jeździ szybciej. Jak, według ciebie to jest prawda, czy nie?
No teoretycznie no tak powinno być chyba raczej, no sportowe to są szybsze niż nie wiem, no ja osobiście nie widziałem powiedzmy autobusu, który jedzie 300 na godzinę.
No dobra, to zrespij jakieś auto, które według ciebie powinno być wolne, a ja zrespię auto, które według życia powinno być szybkie. I nie będziemy tam zmieniać speeda, bo wiadomo, że możemy ustalać. Po prostu takie jak zrespimy, takie będzie.
No to.
O, ja to raczej powinno być szybkie, co nie? O, ty student driver, to jeszcze zupełnie powinno być.
No, postaw se. <chuckles>
Dobra, chodź.
To daj może speed 55, bo ja mam taki limit.
Nie, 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 nie zmieniaj, zmieniłeś?
A, no ja zmieniam na 55.
No to nie No po co zmieniać? Mówiłem, ścigamy się normalnymi speedami, nie, Adix, wejdź i wejdź na serwer, bo już masz zapisane. <laughs> Mówię, ścigamy się normalnymi speedami, Adixu, nie, ja zmienię, ja zmienię.
Muszę wyjść i wejść teraz?
<laughs> Tak, musi wejść, bo jesteś zapisany speed.
A to nie da się. Dobra, czekaj, już wchodzę.
<laughs> Bo masz już zapisany od wejścia do serwera, dobra.
Aha, to się zapisuje.
Ja się ustawiam tutaj. No, mówiłem, ścigamy się normalnymi jak zrespionymi, ja sobie ustawię speeda. <laughs> No dobra, ja tu czekam już na Adixa. I teraz tak, widzowie, możecie wpisać w komentarzu, jaka sądzicie, że pierwszy będzie obalany, czy potwierdzany.
Dobra, jestem.
Dobra, Adixu, dawaj, chodź tu.
A teraz czekaj, student. Co ja wziąłem student driver. O, mam.
Tak, i nie zmieniaj nic speeda, taki jak zrespimy, takim się ścigamy. Jesteś? Dobra. I lecimy do końca.
Jestem, poczekaj. Dobra.
I wtedy, kiedy będzie równo 4-0-0, dawaj. Dobra, lecimy. Okej.
To jest. A, no i.
Poczekaj. No nie no, poczekaj, to jest tak wolne. <laughs> Co to się dzieje?
<chuckles>
No. Nie no.
No niby jesteś szybszy, a start miałem lepszy.
No ale ile ta szybkość musiała być? Tu już zobacz twoje auto, a zobacz moje.
No.
<laughs> Nie, no to wygląda tragicznie. No dobra, a teraz dawaj zmień na 55, tak? I zobaczymy, czy ta sama speed w tych autach będzie ten sam, chodź.
O, no czekaj, 55. Czekaj, ustawiam się.
No daj, ustaw się. No dawaj, jesteś?
Dobra, czekaj. No, powiedzmy.
I start! Daj, start.
No, szybszy, teraz nawet masz start szybszy.
Nie, nie, wyrównałeś, wyrównałeś, wyrównałeś. Widzisz? Jedziemy równo.
Czy ja wiem? Bo ty się oddalasz.
Ty no?
No, oddalasz się.
Co jest?
Możemy ten sam speed ustawiony w ogóle.
No właśnie. Ej, czyli prawda jest taka, że tak, auta odnośnie swojego wyglądu wychodzi na to, że leciuteńko, ale to nie jest to, no są szybsze. Ej, dobra, kolejny, stawaj tutaj. A ty możesz zmieniać przyczepność, czy nie możesz zmieniać przyczepności?
Czekaj. Mogę drift settings zmieniać, o to ci chodzi?
No to tak, dawaj na 1.5. Zobaczymy, czy auto jak zmienisz na...
No właśnie mam.
To dawaj, ustaw się i zobaczymy, czy teraz auto będzie twoje szybsze. Dobra, leć.
Dobra, no.
Leć do przodu.
Jadę.
Dobra. Nie, nie, nie. Nie, dobra. Nie, nie da rady, no.
Co ty robisz?
<laughs> No nie, no, no, no drift setting, nie!
Na 1,5 czy na 0,5?
Ja mam na 0. A ty masz 1.5.
Ach. No tak.
No nie no. Okej, ale no nie, no powiem ci tak, nawet jeżeli miałbyś auto, miałbym szybsze, to ni cholery nie da rady tego prowadzić.
Ej, ale patrz, ja mam na 0,5 i mogę jechać normalnie. Patrz, mam 0,5 teraz.
No tak, to jako tako to jeszcze trzyma. Dobra. Lecimy z kolejnym mitem. To, że na Brookhavenie istnieją dwa teleporty.
Jak to teleportaż?
No właśnie, i lecimy teraz do dwóch teleportów. Chodź, szybciutko.
Jadę.
Już wam pokazuję. Pierwszy teleport to jest prawda, istnieje i on jest tutaj. Tu. O, idziecie sobie tu i tu pod stołem macie guzik i to jest teleport. Pierwszy teleport i to jest prawda, istnieje. I teraz wychodzimy i idziemy do drugiego teleportu.
Czekaj, bo... O, dobra.
Dobra, idziemy tutaj. Tu guziczek jest, mamy. Ojejku, tu my się tu respimy obok statku. Dobra. Idziemy teraz sobie drugi teleport ogarnąć. Drugi teleport, już wam pokazuję, gdzie on jest, to będzie ciekawszy dużo dla was, bo ten teleport nie jest tak łatwy, że można go znaleźć. Oba teleporty są jakby ukryte, ale ten drugi teleport jest, jak to powiedzieć, dużo większym sekretem. Chodź do kościoła, Dix, bo widzę, że się zgubiłeś się, co nie?
Właśnie ja jestem na spawnie, więc poczekaj chwilę.
<laughs> Nie ogarniasz, nie ogarniasz. Dobra, <laughs> widzę, że no musisz jeszcze się poduczyć w sekretach. Dobra, domek.
Dobra, jestem.
Kurczę, który to był teraz? To był chyba ten. Chyba. To nie był ten. Poczekaj. To nie był ten. Kurczę, który to był domek? Chyba ten.
Ty, patrz, co napisali nad autem. Po tej tablicy.
Pro Driver. <laughs> Ta, na pewno. Okej, to jest ten.
No, sami to napisali.
Chodź, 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 chodź. Trzeba wejść teraz tutaj, na górę.
Czekaj, no.
Wchodzimy.
Bierzemy sobie te.
Mam.
Teraz tak, widzowie, pewnie zastanawiacie się, o co dokładnie chodzi. Czemu na przykład mówię, że jest teleport jakiś ukryty i dużo osób może o nim nie wiedzieć, ale teraz tak, idziecie sobie do kościółka i bierzecie sobie grób, jak widzicie, nic tutaj nie ma, co nie? Tu z tyłu.
No nie ma.
No tak, i idziemy sobie teraz z tymi pazurkami na dach. Okej, tu idziemy. Tutaj, tu i tu mamy guziczek, klikamy go i dopiero...
A ten teleport chyba większość zna.
Może, no właśnie nie wiem, czy go zna. I teraz tu nam z tyłu się pojawił guzik, klikamy go i jesteśmy tutaj. Tu, tu, tu.
No i teleporcik.
O, i widzisz, tam jeszcze coś się pojawia takiego. I prawdopodobnie takiego podobnego teleportu użył Mr. Brookhaven, żeby uciec z, wiesz, więzienia.
A to jak on zszedł? Co? Przecież to jest, patrz jak to jest wysoko. Jak on zszedł stąd?
Ale nie wiem, po prostu, wiesz, użył po prostu takiej mocy, jak my używaliśmy tutaj tego teleportu, rozumiesz? Jak uciekł z bazy wojskowej.
Dobra, tylko pytanie, jak on zszedł?
Dobra, kolejny micik to jest, że można latać na tych paralotniach z pomocą rowera. Znaczy z rowerem. Razem. Więc no.
O! Ty, ale to... <chuckles> Czekaj, to w sumie... Gdzie ty jesteś?
No już właśnie lecę na tą górę. <laughs> Po tą paralotnię.
A, dobra, czekaj.
No.
No Boże, jak to driftuje!
I tu jest powiedziane, że można latać tam i z rowerem razem. Więc musimy to sprawdzić, czy można, czy nie można.
Dobra, ja tam idę.
Dobra. Okej. Można! O, ty, o, jak to szybko sprawdziłem, bo normalnie się robi tak.
Ty, poważnie można?
Okej. A z rowerem? Też można. A z samochodem? Na przykład ze skuterem.
Nie no, samochodem to... <chuckles>
No, sprawdzę.
Dobra, jestem. Ty, a może coś niższego wejść, żebyś jakby tak, wiesz...
Ty. Nie, no nie można. A weź usiądź z tyłu.
No, czekaj.
O nie! Dobra.
No. <chuckles> Ej, co ty robisz?
<laughs> Dobra. Chodź, chodź.
Wywaliłeś się z tego, no.
A weź, wiem co zrób. Weź ten skuter, albo weź tutaj skuter, no. Bo w skuterze można siadać do tyłu, co nie?
No.
Okej, i teraz ja spróbuję usiąść i do tyłu z tym. O kurczę. A weź mi o tyłu, daj tyłu, do tyłu. Nie, tylko tak w to wiedź, no.
O, czekaj. Właśnie próbuję, ale no nie, nic się nie dzieje.
Nie da rady, ale stój tu, stój tu, stój tu, stój tu. Ja chcę zobaczyć, czy na przykład będę mógł ci usiąść z tym u ciebie, no. Cofnij, cofnij, cofnij.
No.
Cofnij się.
Jeszcze cofnąć?
Tak? A nie, siadam i to znika. No dobra, więc nie, znaczy da radę jeździć z rowerem, ale nie da rady jeździć z niczym innym. A na przykład z deską?
O, zobacz, no.
Nie. O, nie można! Co się dzieje?
Ty, da się.
A, dobra.
A czekaj, ty, ja mam plan. Spróbuję na przykład z... W czym jeszcze można jeździć?
Nie wiem, takie... Motor?
Ty, a czekaj, gdzieś... Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzieś na przykład na kosiarkę usiadł?
A to zaraz sprawdzę. Czekaj, tylko motor jeszcze zobaczę. Nie, nie da rady motorem. Dobra, a wsiadam na siarkę.
A co jest?
Ty, czekaj!
Możesz tak ze mną lecieć.
<chuckles> Właśnie poczekaj, bo tylko mi się... Ej, no co jest?
No coś się nie wychodzi.
No ale wtedy złapało, poczekaj, jeszcze raz.
No jeszcze raz, no. Ale no. Daj mnie. O, i teraz, no.
No i, ale mi tego w ogóle nie bierze, patrz to.
Jak to ci nie bierze?
Widzisz?
A ty.
O! Co? Czekaj, to jest ten.
Nie, bo tak można. O jest, dobra! <laughs> Lecimy!
<laughs> Co jest?
Ale jazda, dobra. Dawaj do szpitala, bo ostatni mit to, czy na pewno nie można kliknąć guzika pod zombie.
<laughs> Dobra. To lecimy.
No.
Ty, a co gdybym teraz... Ej, a gdybym dał teraz dwa i jakby weź nie klikałbyś nic i bym cię znowu tepnął? Poczekaj. Zrobić tak, czy nie?
Ale no poczekaj, no.
Dobra, czekaj, puszczam dwa i teraz weź nic nie klikaj.
No. Jaka jazda!
<laughs> O kurde.
Łapu!
<laughs>
Bombardowanie! Bombarda! <laughs> O ja fajnie!
Co jest?
Ale to jest mega super! Jo, nie wierzę. Ale dobra, mieliśmy lecieć do szpitala. Gdzie ty lecisz?
Dobra, czekaj.
Ej. O. Tu, na górę. Czy nie można kliknąć guzika pod zombie?
A, to ci chodziło, dobra.
Chodź.
Czekaj, idę.
Guzik pod zombie. Lecimy. Tu będzie potrzebny śpiwór moim zdaniem.
I będzie, no.
To, mamy. Dobra. Aj, nie tak, tak. Nie tak. Tak. O, jestem. I teraz guzik pod zombie.
Dobra, no i spróbuj to kliknąć.
Gdzie to jest? Jest. Nie, niestety nie można kliknąć, więc widzowie, dziękuję za oglądanie. Na razie, trzymajcie się do kolejnego odcinka.
O!